Także już witajcie, jestem W D J, to jest kolejny materiał na moim kanale. A dzisiaj, dzisiaj postaramy się wbić do Ligi Piątej, do Dywizji Piątej, czy tam Ligi Piątej, nie wiem jak się teraz nazywa, nie pamiętam. W każdym bądź razie zapraszam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz subskrypcji na tym kanale, aby nie przegapić kolejnych tego typu materiałów, bo, bo bardzo pomagacie mi w tym rozwoju. Ostatnio ten bilans subów naprawdę jest na plusie, co mnie bardzo, bardzo cieszy, co no dawno było tak naprawdę nieosiągalne. No a dzisiaj raczej paczek nie będziemy otwierali, jeśli już to jakieś piki, ponieważ chciałbym się skupić typowo na meczach właśnie do tego, żeby się wbić do Ligi Piątej. Także co, nie przedłużając, lecimy. No i jeżeli chodzi o mój składzik, prezentuje się on, on następująco. Wreszcie zrobiłem tego napastnika, nie wiem jak się powinno go wymawiać, ale no myślę, że on będzie spoko wzmocnieniem, ponieważ rozegrał w moim klubie już cztery spotkania, strzelił sześć goli, zaliczył cztery asysty. To, co mi w nim naprawdę jest bardzo fajne, to przede wszystkim te główki, czyli ocenione na dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt skoczności, co jest naprawdę bardzo fajnym rezultatem. Myślę, że w przyszłości dam dla niego jakiś styl gry motorniczy, żeby podnieść mu troszeczkę tempo podania oraz ten dribbling, żeby zwinąć równowagę, troszeczkę zostały podboostowane. Ale generalnie karta nie jest jakaś bardzo, bardzo słaba, tylko siermierznie się nią gra. Reszta składu naprawdę na-, bardzo, bardzo dobra. Zobaczcie, Raul de Tomas dwadzieścia pięć meczy, dwadzieścia cztery gole, osiemnaście asyst. Z tych ciekawszych zawodników też Ansu Fati pięćdziesiąt jeden meczy, osiemdziesiąt dziewięć bramek, szesnaście asyst, co prawda. No ostatnio troszeczkę się przystopował i nie strzela już dwóch goli na mecz, ale i tak jest naprawdę bardzo fajny zawodnik. Jeżeli chodzi o formację w samym meczu, będzie to wyglądało następująco. E, wiem, że ten Ayorzen na skrzydle to może nie jest najlepszy wybór, ale wolę mieć Ansu Fatiego w środku, ponieważ jest dużo zwinniejszy i lepiej to funkcjonuje. Jeżeli chodzi o drugą formację, to formacja cztery cztery dwa, e, gdzie to właśnie Raul de Tomas i Ayorzen na napadzie, Ansu Fati z Gelsonem Martinsem na skrzydłach. I jakoś to hula, jakoś to hula, zostały mi dwa mecze do rozegrania. E, to znaczy dwa mecze, dwa mecze do tego, żeby e, dwa wygrane mecze do tego, żeby się wbić do ligi wyżej. I mam nadzieję, że to się uda zrobić w tym odcinku. I okej, mamy naszego pierwszego rywala i co, lecimy, startujemy, zapinamy pasy i mam nadzieję, że to widowisko będzie wam się podobało, ponieważ składzik jest no konkretny, no jak na tą ligę to jest konkretny. Co prawda ten środek obrony nie najszybszy, ale Nedved, Benzema, Benzema może postraszyć nawet w tej wersji Player of the Month. Generalnie składzik ok, ale można tutaj znaleźć parę lepszych zamienników za różnorakie karty. Uwaga, teraz Gelson Martins na skrzydle, Gerson Mal... A, aż mi się język plącze. Ale zobaczymy, może jakiś gol po rzucie rożnym, zobaczymy. Ty masz dobre główki, czy to pokażesz? No niestety się nie udało. A mam jeszcze jeden rzut rożny. Zobaczymy, mój schemacik, mój schemacik. Proszę, zdobądź to. Tak jest, tak jest, to jest ta potężna główka, ta cecha potężnej główki, który ma ten napastnik i mamy jeden do zera, więc naprawdę bardzo fajnie się rozpoczyna to spotkanie. I no, mam nadzieję, że będzie tylko i tak <laughs> dalej, ale no teraz bramka po kick-off glitchu. Standardowo kick-off glitch. No to jednak jest coś, czego nienawidzę, nie, nienawidzę w FIFA. Ja nie zdobywam aż tak dużo goli po kick-off glitchu, chyba że teraz zobaczymy. No ale mój błąd, mój błąd.
Merino teraz ładnie do Ansu Fatiego. Ansu, to musi być gol Ansu, tak jest, tak jest, moi drodzy. Dobra, teraz robimy pułapkę offside'ową, żeby pobudzić troszeczkę tą defensywę. Tak jest, wreszcie to zadziałało. Zapomniałem o tym, że pułapki offside'owe są dosyć O P, jeżeli chodzi o te rozpoczynanie przeciwnika od, e, od środka boiska. No zobaczymy, ale teraz Karim, Karim i zablokowany. Ansu? Ansu! Tak jest, to jest bohater naszego składu. Ja mówiłem, że on się przyblokował, a dzisiaj strzela już dwa gole, to jest dopiero która trzydziesta chyba minuta, tak mi się wydaje, tak jest równo trzydziesta minuta. Więc naprawdę spoko, że on się odblokował, ale teraz Raul de Tomas był na spalonym, mamy większe posiadanie piłki niż przeciwnik. No, no, wreszcie wracamy na dobre tory. A ta obrona mi się tak strasznie rozłazi, kurde, trzy do dwóch, więc to po raz kolejny będzie wysoki wynik najprawdopodobniej. No w tych wizjach to jest takie dosyć otwarte spotkanie, mało kto się muruje. Na szczęście, co prawda są takie, nie, żeby nie powiedzieć brzydko, takie um, no nieprzyjemne osoby, które po prostu pod koniec spotkania już trzymają piłkę i tego strasznie nie lubię. Ja, ja rzadko tak robię, to może przynosiłoby mi więcej bramek, gdybym tak robił. A teraz Ansu na cztery do dwóch przynosiłoby to mi więcej bramek, aczkolwiek ja nie lubię tego, te, tego robić, ponieważ po pierwsze nie umiem, a po drugie jakoś nie sprawia mi to przyjemności utrzymywanie piłki. Co jest z moją obroną? Ona się tak rozłazi. Ja muszę zmienić teraz tak... O ty kuta, filcu jeden. Będziesz mnie tu tańczył? Dobra, jedziemy z kundlem, nie ma co, bo skoro mi, on mi tu tańczy, ja ci zaraz pokażę. O ile nie przegram tego spotkania, to mu pokażę. Zobaczmy jeszcze z kick-off glitcha, z kick-off glitcha, no chciałem jak najszybciej strzelić bramkę, ale się nie udało. Mohamed Salah w czterdziestej piątej, właściwie czterdziestej szóstej minucie strzela bramkę. cztery do czterech ze słabszej nogi. Po raz kolejny, no po raz kolejny nie wierzę, co tu się dzieje. Prowadziliśmy już cztery do dwóch i teraz sędzia kończy pierwszą połowę. Niestety, zobaczymy jakie statystyki do końca tego właśnie, co do połówki spotkania, jak one wyglądają. Mamy większe takie same posiadanie piłki, e, mamy większe, więcej expected goals, więcej podań. No okej, okej, ale wiecie co, ja zrobię sobie jedną zmianę, ponieważ na lewej obronie przydałby mi się troszeczkę szybszy zawodnik niż ten Traore. I będzie tutaj Wagner. I oprócz tego to chyba jedyna zmiana, którą sobie teraz zrobię. Już ten nasz siermierzny napastnik jest na skraju pola karnego. W polu karnym niestety zablokowany, ale wiadomo, przy nim rzut rożny to prawie jak bramka. Tylko właśnie, no prawie, prawie, ale słaba ta wrzutka jeszcze Gelson, Gelson, pokaż co potrafisz, Gelson. Ładnie tam przyszedł Gelson, podanie i Ajor, że tak jest, jazda z kundlem. Miałem zrobić cieszynkę, zapomniałem, ale już przyzwyczajenia pominąłem.
Ale tam teraz zlemiłem tym ślizgiem, kurde. Nie wierzę, ale to zlemiłem. Dobra, mamy pięć do pięciu, Karim Benzema. Kolejna bramka w jego wykonaniu. Ajajajajaj, no. To, to co ja gram w obronie, to jest kryminał. W ataku też nie gram dużo lepiej, ale, ale lepiej troszeczkę gram w ataku. Nie, słupek, to, to była piłka meczowa najprawdopodobniej. Nie, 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 kurde. Nie, to już jest po meczu. Jeszcze mi... Co za kundel jeden, nie wierzę. Iker Muniain. Mam za, za wolną obronę. Ci, ten, ci środkowi obrońcy są zdecydowanie za wolni. No nie. Już dwóch goli nie strzelę, więc nie będzie dzisiaj awansu w odcinku niestety. Może zrobię to poza nagraniami. No zobaczymy, ale tam to była piłka meczowa tamtego Ajorże, no co miał właśnie z rzutu rożnego. No ale skończyło się jak się skończyło, teraz mamy jeszcze szansę. Może, nie powiedzieliśmy ostatniego słowa. Kakere, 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 ty nie umiesz strzelać, ale Raul de Tomas jak najbardziej, ale czemu rzut wolny? No nie wierzę. No, ale nie wyszło po mojej myśli. Zróbmy to. Zróbmy to, Wagner, tak jest, Wagner, mamy jeszcze, walczymy, dobra, teraz walczymy jeszcze o to zwycięstwo, moi drodzy, to jest naprawdę emocjonujące spotkanie, przejęliśmy piłkę, zobaczymy. No trzydzieści sekund do końca, trzydzieści sekund do końca, tylko tego nie zepsuć. Ansu Fati jest już na skrzydle, Ansu Fati, zobaczymy co teraz zrobi, Ansu. Teraz ja nie mogę tego zepsuć, Ansu, podanie. Ajorże, to była znowu piłka meczowa, Ajorże, no nie wierzę. Dobra, nie mam do niego zaufania, więc zagram sobie na krótko. Gelson. Koniec meczu. Nie, jeszcze sędzia pozwala. Koniec meczu, sześć do sześciu. Aaaa. No nie wierzę, byliśmy lepsi w tym meczu, zdecydowanie, ale... Pieprzony Iker Muniain. Gdyby nie to, mielibyśmy zwycięstwo najprawdopodobniej. Zobaczymy sobie tylko na szybko na statystyki tego spotkania. Jak one się prezentują? No zobaczcie, oczekiwane bramki z mojej strony osiem i pół. osiem i pół bramki, dziewiętnaście strzałów oddałem. No przeciwnik zdecydowanie gorzej, ale miał lepsze, le-, szybsze karty niestety i przechodzimy do kolejnego spotkania, więc awansu dzisiaj niestety nie będzie. Dobra, kolejny rywal znaleziony. Zobaczymy, jakim składem tym razem dysponuje nasz oponent. No, zielone połączenie mnie cieszy, aczkolwiek do siedemdziesiąt dwa przy tym połączeniu nie jest najlepszym wynikiem. Oj, oj, oj. Oj, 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 dobry składzik, ponieważ jest ten Kefir, Benzema, flashbacki. No to będzie dosyć ciężkie, żeby wygrać to spotkanie, ale jestem dobrej myśli, ponieważ ma tego Dembele. Jeżeli on będzie grał piątką z tyłu, to nie, niezbyt ciekawie, ponieważ to może być naprawdę ciężkie przejść przez jego zasieki obronne.
Ansu Fati na, zielon na zielonce, tak jest, bramka na jeden do zera. I wygrywamy, wygrywamy na razie. Dobra, lecimy teraz, zależy mi na tym, żeby zmusić przeciwnika do rage quitu, ponieważ nie chce mi się grać całego spotkania. Jestem zniesmaczony po tym poprzednim. Nie będzie rage quitu z jego strony, znowu po raz kolejny ta moja obrona za wolna daje się we znaki. No i Ousmane Dembele na strzela mi bramkę. Co ciekawe, on gra nim na wahadle, więc no dosyć ciekawie, ponieważ zapędził się aż tak bardzo pod moją bramkę. Okej, może ma taki wytyczne, nie wiem. Ale ładnie tam zamknął Gelson Martin dośrodkowanie naszego napastnika. No i powie, fajnie, bardzo, bardzo dobrze, wygrywałem wreszcie dwa do jednego. No i przydałoby się wygrać to spotkanie, ponieważ może jeszcze zagramy trzecie, aczkolwiek już nie chce mi się, bo trzy pod rząd dla mnie to, to troszeczkę za dużo. No i dobra, mamy koniec pierwszej połowy. E, wygrywamy dwa do jednego, więc naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Na spokojnie, trzeba to wziąć na spokojnie, żeby wygrać to spotkanie. Ponieważ rywal jest w miarę ogarnięty, z tego co widziałem. Jak widzicie, no sporo, sporo też strzałów oddał, to znaczy tego jeszcze nie widać, ale no... A nie, to jest pokazane strzały niecelne, jeden strzały celne, cztery. Jeżeli chodzi o samego Karima Benzemę, więc no, on naprawdę sporo strzałów oddał. No i co? Nie chce mi się czekać. O, okej, wreszcie się pominęło. No dosyć znacznie, znacznie mnie ciśnie. Na razie bez żadnych zmian, chociaż wiecie, za standardowa może jednak zmiana. Wagner wchodzi za Traore, który no jakoś mnie nie zachwyca za bardzo. I tak to się prezentuje. Mamy bramkę, tak jest. Ten napastnik ma naprawdę potężne, mocarne uderzenie z główki. Robią, robią wrażenie te jego główki. Nie no, Karim Benzema. Nie upilnował go teraz Wagner, szkoda, bo to jest naprawdę... Mieliśmy taki komfort, przynajmniej psychiczny, że, bramy, że mamy przewagę dwubramkową. Teraz niestety ta przewaga się zmniejsza do jednej różnicy bramek. Nie, znowu jak to będzie remis? To ja się poddaję, to ja się poddaję normalnie. Kai Havertz. No tam wiadomo, Jesus Navas jest troszeczkę za niski, żeby wygrać główkę, ale niestety dobra, teraz pozycja już taka pro playera, spięcie. Zobaczymy, może, ale z takimi podaniami to na pewno nie uda nam się wygrać. Dobra, przechodzę do bardziej ofensywnej formacji, miałem obronę cofniętą. Teraz jednak trzeba wyjść troszeczkę wyżej jednak.
Nie, Jason Martins, ja się nie boję strzelać, ja się nie boję. Czemu to misklik, to był misklik, to była akcja meczowa po raz kolejny. Czemu ja jestem takim debilem? Nie wierzę. Oj, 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 naprawdę ciężko się patrzy na moją grę, ja wiem o tym, ale no zdecydowanie muszę poprawić, jedyne co to muszę poprawić to na pewno moich środkowych obrońców, bo to jest coś niepojętego, że to po prostu tak słabo funkcjonuje. No szkoda, w sumie bym otworzył paczki, wiecie co, bardzo was lubię, więc może jakieś paczki sobie otworzymy, tak mi się wydaje. Albo zachowamy na następny odcinek, bo dzisiaj dwa mecze rozegraliśmy, no to jednak by, będzie to jednak zbyt długi materiał troszeczkę, żeby też was nie przynudzać. Zobaczymy, jakie sobie, sobie zadanie wykonaliśmy, może będzie coś specjalnego, bardzo fajnego, postępy w sezonach. Mamy tu jakąś paczkę, czy to będzie jakieś gówienko, tak jest, to będzie Tifo. E, więc odbieramy sobie Tifo i co? I dziękuję wam bardzo za oglądanie, co prawda nie udało się wygrać ani jednego meczu, dwa remisy, to dwa takie naprawdę remisy, w których powinniśmy wygrać. No niestety to się nie udało, tak też się dzieje. No, bywają dni lepsze, bywają dni gorsze, dzisiaj jak widać jest niestety dzień gorszy. W każdym bądź razie zapraszam was do, do następnych materiałów, materiałów codziennie o szesnastej, więc cóż, do zobaczenia wkrótce i standardowo oczywiście strzałeczka. Trzymajcie się!